Jezus mówi do swoich uczniów, że są szczęściarzami, szczęśliwe oczy wasze, że widzą to, co wy widzicie, że uszy słyszą to, co wysłyszycie. Bo wielu sprawiedliwych pragnęło doświadczyć właśnie, was, być, mieć to doświadczenie, które wy macie, a niestety go nie posiedli. Co sprawia, że apostołowie, że uczniowie Jezusa są szczęśliwi, że są błogosławieni? Bliskość ich mistrza, to, że on do nich mówi, że daje im swoją bliskość, daje im poznać, kim on jest, daje im swoje słowa. Ta relacja, ta komunia sprawia, że jego uczniowie stają się naprawdę błogosławionymi. Czy mam takie doświadczenie, że Jezus jest ze mną w mojej codzienności, że do mnie mówi, gdzie? I przez co do mnie przemawia. Czy mógłbym tak o sobie powiedzieć, jestem szczęściarzem, bo spędzam swoją codzienność, swoje życie w obecności mojego kochającego Boga?